Co ty mi 15 dajesz? Ja 18 lat żyję, a ty mi 15 dajesz? <laughs> To jest najgorsze jak 6 razy 6.
O!
Fuck. Z Winim biegam na bieżni, ej, jesteśmy najlepsi. Kto uwierzy, nikt wierz mi. Ej, ej, BMC lecę bokiem, jestem młodym kotem jak samolotem, jak F-16 na to Kubańczyk i daje znowu styl.
Drodzy Państwo, wracamy z kolejną częścią Odpicuj Winiego, z trzecim sezonem. Tym razem współpraca z Well Fitness i uderzam mocno na siłownię. Po treningu z Kizo zdałem sobie sprawę, że siła też jest potrzebna i nie wystarczą tylko i wyłącznie ćwiczenia w terenie tak zwane, czyli rower. Jeżeli sprawdzicie Winicjusz Bartków na Strawie, to zobaczycie, że się nie obijam, ale potrzeba mi nowych treningów, potrzeba treningów pod okiem trenera. Jednak musi się za mnie zabrać profesjonalista. Cel: zjechać do 100 kg. I powiem Wam tak, cały czas jestem w cyklu ćwiczeń, ale michy trochę nie pilnowałem, przyznaję się. Jestem ciekawy, jaką będę miał dzisiaj wagę, bo bardzo dawno się nie ważyłem. Kurczę, jestem nawet troszeczkę przestraszony. Także idziemy na siłownię Well Fitness, tym razem w Złotych Tarasach i przekonamy się, od czego znowu zaczynamy.
Siemano.
Siemanko!
Na sportowo.
No jak? Proszę Państwa, no nie mogło zabraknąć rozpoznawalnej osoby. Dzisiaj Kubańczyk, raper, wiadomo, znamy się od bardzo dawna. Ostatnio wczoraj w ogóle wysłał mi zdjęcie ze studia 100% ze Szczecina.
To prawda. Piękne czasy.
Kurde, popatrzyłem, ale młodziaszki.
Piękne bitwy freestyle'owe wtedy, pierwsze koncerty i imprezy u Winiego. <laughs> To było coś.
Podobno to prawda, nic nie pamiętam. <laughs>
<laughs> Ale dzisiaj będziemy trenować.
A może porapujemy na tej na bieżni, co ty na to?
Ja jestem zawsze, nie ma problemu. Jestem zawsze do tego.
Tak? No to dobrze.
Muzyka, rapowanie, działamy.
No to słuchajcie, rap, trening, wiadomo, essa.
I kobiety. <laughs>
<laughs> Bardzo słusznie. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzięki. O, cześć Michał.
Cześć.
Hej.
Cześć. Hej.
Siemano.
Hej.
Wszystko będzie się odbywać pod okiem Michała, profesjonalnego trenera. No i dobrze, wreszcie ktoś się porządnie za mnie zabierze.
Będzie znęcał nad nami.
Tak, takie znęcanko myślę, że nam pomoże.
<laughs> Jasne, no ja też jestem rok w roztrenowaniu, nazwijmy to, w roztrenowaniu. <laughs> Więc będzie dzisiaj wesoło.
Fajnie, lubię takie łagodne nazwy na różne agresywne zachowania. <laughs>
Tak.
No dobra, Michał, od czego zaczynamy? Chyba po prostu od przebrania się i ważenia, co?
Tak, zaczniemy od przebrania się, więc skierujemy się do szatni, później zejdziemy sobie tu i zrobimy sobie pomiar składu ciała, zobaczymy, gdzie jesteście. Tak naprawdę musimy wiedzieć, od czego startujemy.
Tego się boję najbardziej.
Bez obaw, no, od czegoś trzeba zacząć.
Będzie dobrze.
Nie, boję się tego, czy się troszeczkę jednak nie zapuściłem. Cały czas jestem w cyklu treningowym, natomiast jeśli chodzi o kontrolowanie jedzenia, było z tym trochę gorzej ostatnio. Troszkę sobie pozwoliłem, więc nawet nie mam bladego pojęcia, ile ważę.
Zaraz wszystko sprawdzimy.
No.
Zaraz wszystko się dowiemy.
Dobra, no to idziemy się przebrać, wracamy do ciebie.
No to już twoją masę mamy, nie? 86,5.
Nie, to spadków nie ma tragicznie.
A ile ty masz wzrostu?
1,82 m.
Ta procentowa zawartość jest całkiem niezła u ciebie, bo masz 14,9. Ja zaraz powiem ci, jak to wygląda w twojej kategorii wiekowej. Jakbyśmy sobie wzięli mężczyźni 30, to jest ta kategoria, nie? 26-30. To taki idealny to jest pomiędzy 10,6 a 16,4, nie? Ty się mieściłeś, bo tam mieliśmy...
14, chyba 9 czy 6.
Tak, tak, więc patrząc na tkankę tłuszczową, na twoją kategorię wiekową, to ty jesteś idealnie po środku, nie?
No powiem wam, jak po roku picia to jest <laughs> Czyli co, wracam na chatę, wszystko się zgadza.
Można? Można!
Dziękuję bardzo za trening i do zobaczenia.
No, nie.
Kurczę, ja nie wiem, czy nie będę musiał zmienić planu treningowego.
Ja ci rozpiszę.
Bo możesz mi rozpisać treningówkę?
Rozpiszę ci bez problemu.
Będziemy widzieć się znowu na pomiarach <laughs> za rok.
Tak, nie ma problemu, sprawdzimy.
A teraz ja. Rok zasuwania na rowerze, codziennie. Zobaczymy, w jakiej tabeli ja się mieszczę. No dobra, no co, staję tu, tak?
Nie ma... Wchodzimy, nie? Tak, nie?
O kurde, proszę państwa.
Nawet mówię 118, wydaje mi się.
Ja jest lepiej niż przy ostatnim ważeniu, a ja się normalnie bałem. Ja się bałem, że nawet będzie 122. Ja się nawet tego bałem.
Nie no, 115.
A 118 to był mój wynik z ostatniego ważenia, z ostatniego treningu, gdzie robiliśmy pomiary i było 118. Ej, kurde, wow!
O to przy okazji powiedz mi, ile ty masz lat?
25?
<laughs> Coś dodamy do tego?
No, 14. <laughs> Czy dobrze powiedziałem? Nie, 24. <laughs> Jejku. No 49 no mam.
Takie zagadki matematyczne robi, słuchajcie.
No mówię, drugie tyle, no.
49.
Tak jest, proszę pana.
Dobra, 40.
Procentowa zawartość tłuszczu 100%. Jestem w czerwonym jednak.
Jesteś w czerwonej strefie, nie? To pierwszy cel to jest wejść do tej średniej, nie?
O fucking shit. No.
A żeby wejść do średniej, no to musimy być 27, tak?
27 chociaż.
Czyli to jest takie 8% do zrzucenia, ale to jest te 15 kg to jest właśnie to, nie?
28. Mhm.
Że tutaj wchodzisz wtedy do tej strefy.
Tak? Okej. No dobra, no słuchaj, było dużo gorzej, trzeba się cieszyć, wiesz, odnosić się do siebie samego, no przecież.
Działamy. Tak. Okej, myślę, że co, idziemy na górę, zaczniemy sobie tam coś
No tak, no.
Tak, jasne, działamy.
robić, nie? Później chcesz to sobie usiąść tutaj.
Nawet już teraz powiedział, że nie siedzi, więc <laughs> nawet do ubierania skarpetek nie siada.
Będziemy wiosłować.
Prosta sprawa, ergometr wioślarski. Zaczynamy od ruchu nóg i później przesuwamy się, angażujemy tułów, dociągamy, hop, nie?
Mhm.
Staramy się, żeby ten łańcuch wędrował nam w linii, nie? Bez zarzucania, gdzieś bez wachlowania, nie? Spokojnym ruchem sięgamy daleko, dociągamy sobie w linii tutaj w okolice mostka, nie? Zaraz was będę korygował w razie czego, ale ruch jest naprawdę bardzo łatwy, więc wrzucamy szósteczkę, usiądź sobie.
Dobra.
A ty masz dużą stopę, wiesz co, weźmiemy ci...
Wiesz co, ja mam szerokie buty bardzo też.
No to są buty też biegowe, więc...
Tak, one są bardzo wygodne, ale szerokie, to znaczy ja uważam, że to ich zaleta.
Poczekaj.
No słuchaj, powiem ci, no ja noszę w ogóle buty Brooksa i jestem strasznie zadowolony z tej marki. Są wyjątkowo wygodne.
O, to dobre buty, no. Przejedziemy sobie kilometr.
Dobra.
Kilometr zajmie nam 5 minut.
No to dobra.
Okej.
6 minut, nie?
Okej.
Takiego spokojnego wiosłowania, więc idziemy, sięgamy daleko w przód. Musimy wyciągnąć to wiosło, nie? Złapcie sobie nawet ten uchwyt szerzej, Kubańczyk, możesz sobie złapać na bok i...
Dobra. Tutaj.
Tak. I wyciągamy jeszcze ten ruch pleców, czyli takie lekkie odchylenie, nie? Zobacz, co on nawet robi, nie?
Tutaj, dotąd? Tak?
Czyli to lekkie odchylenie w końcowej razie, nie przesadzone, takie kontrolowane, nie?
Okej.
No i bardzo wszechstronne urządzenie, angażujecie całe ciało, do rozgrzewki super, nie?
Plecy mocno też, nie? Tu też szerokie.
No wiesz, jakbyśmy mieli tu wiosłować długo, a ktoś ma problemy tam z odcinkiem lędźwiowym, to nie będzie już takie dobre rozwiązanie.
Tak czy... No.
Ale jak to jest, wiesz, normalna, zdrowa osoba, nie jedzie tutaj na maksa, tylko to jest dla rozgrzewki, to będzie dla wszystkich bardzo bezpieczne.
Mhm.
No i fajnie, zobaczcie, zostało tutaj u Ciebie 250 metrów, tutaj 300. No spróbuj jeszcze sobie wyciągnąć kawałeczek, zobacz w tył, nie? Z tym odchyleniem. Hop. I spokojne powtórzenia. No to już jest w ogóle ciężko. I super, zobacz, już odstawiamy sobie tutaj na dole do uchwytu, mamy kilometr, nie?
Nie ukrywam, że lekko mnie to zmęczyło.
Mamy to. We have it. Jak tam?
Dobrze, człowieku. A może niedługo wejdą suple Ćpaj Sports, co wy byście na to powiedzieli? Napiszcie w komentarzach. No ale to jest dobre rozpoczęcie dnia, taki trening.
Bardzo. No ogólnie rano jak robisz trening, to zupełnie inaczej dzień wygląda, nie?
Łeb w ogóle inaczej pracuje.
Tak, to prawda, też jest w ogóle.
Ja ci powiem, że ja staram się często przed na przykład bardziej wymagającymi też rozmowami zrobić sobie trening.
Mhm. Rano. Pobudzasz chyba jakoś inaczej głowę do działania.
Tak i tak, od razu lepiej myślę.
Mhm.
Najgorsze to jest to, jak przed rozmową mam słabo wyspaną noc i jeszcze mam ją wcześniej i kurczę, no mi tu kurde wrzucają jakieś Tekściki ja nie umiem szybko skontrować.
A, no to ciężko, no. Głowa nie pracuje tak jak trzeba. Ja mam tak samo. Zripostować błyskawicznie.
Tak.
Teraz tak, uwaga, my sobie ruszymy bioderka, bo one są ważne, nie? I dzisiaj w ogóle się dużo siedzi, więc my też tutaj sobie zrobimy... Zróbcie podpór z tyłu i złapcie pozycję, my mówimy na to 90-90, nie? Że 90 stopni tu, 90 tu. No, Kubańczyk ma tam fajny zakres. Zaraz znowu się popisuje, nie? No to jest coś, kurde, nie uciekniesz od tej młodości, zobacz. Sięga łokciem, zobacz.
Mi się udało!
<laughs>
<laughs> Uciekłem od młodości.
Pomęczę go trochę, bo się popisywał, to wiesz.
Ja się popisywałem, ja próbowałem robić poprawnie ćwiczenia.
Daj nogi do góry. Nie? I zobacz, jak teraz sobie złapiemy pozycję ściąg kciukami do dołu, nie?
No.
Idziesz do tego spięcia, tak? Puść ręce dalej, ale tułów zostaw.
Dobra.
I zobacz, co mu robimy jeszcze, nie? Patrz. No trzymaj, trzymaj, hop, nie? Zobacz. Hop, hop. On walczy jeszcze bardziej, nie? Przeciwstawia się wszystkim moim ruchom, nie?
Brzuszek pracuje.
No zobacz, boki, nie? Skosy tutaj. Hop, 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 nie? I puść sobie. No, ale bez kładzenia pleców, nie? Tu jesteś w spięciu, a ręce same. O!
Fuck!
Dobra, tu skracamy. Dobra, i trzymasz, nie? Trzymaj, trzymaj, trzymaj napięcie, hop. No, ładnie, ładnie, nie? I patrz teraz, co się dzieje, zobacz. No, usztywnij łapki, usztywnij, nie? Hop, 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 hop. I puszczamy, nie? No fajnie, dobrze, już zobaczcie, się ponapinaliśmy, jesteśmy w temperaturze dobrej, nie?
Jest dobrze już, no.
Zrobimy sobie teraz, pompeczki.
Dobrze, jestem dogrzany, możemy robić serię.
Łapiemy odległość kciuka od tego frezowania, nie? Więc dla mnie to jest hop, hop, nie? Dla ciebie będzie trochę inaczej. Idziemy do pompeczki, tu brzuch napięty. To, co tam złapałeś, to napięcie brzucha w leżeniu, to też je tutaj chcemy, nie?
No to co?
I spróbuj zejść, no. Tak jest, głęboko, rozciągamy klatkę, hop.
To jest akurat żaden problem. Ja bym mógł jeszcze niżej.
No to dawaj, spróbujemy, ale ja bym chciał cię, wiesz, na więcej powtórzeń, tam żeś z 15 zrobił, nie?
No to spokojnie.
No to poczekaj, zejdziemy i zredukujemy, nie?
15 zrobię na niżej.
Zobacz. Zrobimy sobie już o dwa poziomy niżej. Żeby nie było, że zobaczysz, już progres już na pierwszym treningu.
Dobra, 15, tak?
Tak, i pamiętaj, do mostka, nie? Żebyś na szyję nie
Co ty mi 15 dajesz? Ja 18 lat żyję, a ty mi 15 dajesz? <laughs>
Dobra, i do klatki. No nie śpieszymy. Spokojnie, każde powtórzenie jest wdech, wydech, nie? Idziesz wdech, hop, wypuść, tak jest. Nawet na wysoko, o właśnie, tu dobrze wjechałeś, nie?
Tak, klatę do sztangi.
Do mostka to dojeżdżamy, nie? Aha, bez wypinania pupy, no bo uciekłeś nam trochę.
I plecy proste, no.
No, mniej barkami Wini, zobacz, o.
A jednak jest wyzwanie.
Dobra. I puść na chwilę, rozluźnij sobie.
Nie ma żartów. Jeszcze. Ile tam mamy już?
No 3 zostały.
Dawaj.
Jeszcze trzy?
Dawaj.
Tak.
Raz.
Oszukujecie.
Ostatnie dwa, ostatnie dwa. Dwa. I za babcię. Tak.
Tak jest. No popatrzył.
<laughs> Pięknie.
Dobra, i rozluźnij.
A z dziadkiem co?
Mamy to.
Było oszukaństwo teraz, ale...
Dobra?
I do klatki, tak?
Tak, idziemy tu hop, nie? Mniej wygięcia w lędźwiach, nie? Daj, o, napnij, o i mamy to.
Dobra, tutaj?
I teraz to trzymasz, nie?
Dobra.
I spokojnie, spokojniejsze powtórzenia. Dojdź na dół i hop, odsuniemy ci, żeby ci to nie przeszkadzało. I spokojne ruchy, dycham. Mniej tego wygięcia. Daj, zepnij brzuch, nie?
Dobra, czyli wyprostować bardziej? Aha, ze spiętym brzuchem, no.
No, no, tak, tak, trzymaj go, trzymaj całą drogę, nie?
Dobra, okej. Okej, okej. Dobra, to cisnę do tego, do 20.
No i schodzimy. O, widziałeś? Docisnę do 20.
Ja też zrobiłem jeden więcej. Prawdopodobnie ze cztery.
Zrobiłeś, bo to był ten za dziadka.
Szczecin wie, o jakiego dziadka chodzi.
Nie?
Inside'owy żart.
Jesteśmy chłopaki z zachodniego Pomorza.
Bo zobaczcie, będzie tak, dla Winiego to będzie ciężkie utrzymać się w tej pozycji, dlatego ty możesz mieć nogi tu, chodzi nam bardziej o rotację, o ruch, że jak złapiesz piłę, bądź ją będzie przerzucał, nie? Sobie zrobisz ruch tu i mu odrzucisz, nie?
Dobra. Okej.
Dobra.
A on będzie w powietrzu, on zrobi ruch tu i odrzuci i zostanie w tej pozycji równoważnej, nie?
No dobra.
A ugięte nogi daj do tej poziomu. O, no, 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 hop. Tak jest. I rotacja, i odrzut, no.
Rotacja i odrzut.
Hop. Tak jest.
Ciężko.
No, <laughs> A mówił, że kolega z Pomorza, zobacz, <laughs> a już na twarz poszło.
Ale też czwórki pracują z przodu, nogi?
No tak, oczywiście, no.
Czuję właśnie po tej piłce.
Nie każdy, ale to sobie to...
Fuck.
O
2, 3, ale przyspieszyli.
Zabierają.
4, 5, 6, 7 i 8.
<laughs> Zabierają.
Brawo. Chwila luz.
Oh fuck.
Wini do takiego wstawania w ogóle jak chcesz, bo to nie ma sensu się tam szarpać, nie? Sobie bierzesz jedną nogę, sobie prostujesz na zasadzie hop, a drugą trzymasz, nie? Spróbuj sobie tak stać. Kopnij sobie, wiesz, hop, nie?
Nie, nie, tamtą, zobacz. Daj obie, daj obie.
No.
Jedną trzymasz i teraz prawą kopnij i przechyl się do przodu. Hop. No, no, no.
Ta, z ruchem musisz pójść, no. O, właśnie.
O, no.
Klasa. Czekajcie, ja bym jeszcze zrobił.
O.
Fuck. Nie jest źle!
I się nie popisuje, nie?
O. Już wyłączyłeś tą kamerę.
Macie coś do picia? Weźcie łyka i sobie pójdziemy wykorzystać wózek.
Tak, tak.
Idziemy. Hop, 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 hop. Do pchania, łatwizna.
Mówią, że w jedną stronę trzeba ciągnąć. Ciekawe, jak subkultura gitów reaguje na takie słowa.
Czas start. Niższa pozycja Wini, daj tutaj wjedź bliżej do barków. Obrócimy go tu. Wcześniej musimy go obrócić. A wejdź sobie tu bliżej Wini, zobacz, jakbyś miał barki oprzeć, tak jak w futbolu amerykańskim. O, no zbliż się do tych drążków. Hop i odwracamy tam już, nie?
To obracanie jest gorsze niż to pchanie.
Dobra i stop. Super zmiana pozycji, panowie.
Obracanie ciężkie, nie?
To jest gorsze niż to pchanie.
To jest najgorsze jak 6 razy 6.
Jedziemy tu do klatki, nie? Zobacz, bo schodzisz przysiad, tak?
No.
Idziemy góra nad głowę. I spokojnie, nie śpieszymy. Oddech, hop.
Okropne ćwiczenie.
15 sekund zostało. Trzymaj Wini blisko piłka ciała. Fajnie. No i ostatni przejazd Kubańczyka i mamy przerwę.
Jeszcze jeden.
I stop. Ale nie, jednak dobry kolega. Jak powiedziałem, że jak dojedzie do końca, to ty przerywasz, to zobacz.
Poszedłem, pomogłem.
O kurde, ale mi na nogi weszło.
No i tak samo, tego pchania, tego, czwórki.
A nie, mi się wydaje, że od przysiadów bardziej.
O przysiady i od pchania.
No właśnie, bo ty miałeś też odpowiednią kolejność.
No. Połączone.
Mi się wydaje, że najpierw lepiej robić te przysiady.
Tak. A potem pchanie.
Tak, bo chyba to pchanie dobija mocniej.
Kurwa, to i to myślę, wiesz, tu i tu pracują kopyta, no.
Myślisz? Huh.
Nie ma chyba zasady.
No dobrze.
Ale jeszcze wysoko można kopnąć. Tak na dwa głowę sięgnę.
No nieźle. A obroty robiłeś?
<laughs> Coś tam, coś tam. Albo jeszcze taki był w taju. Tak jeszcze można było.
Okej.
Taki był sęcza i on tak bardzo często kopał, że w tajskim boksie często walczył w klinczu, gdzieś tu chodził, jakiś łokieć, tu schodził i robił.
I wraca. No, Sęczek był taki zawodnik i w tajskim, on tak kopał i często tak nokautował. Na plecy.
Złóżcie na pół, znaczy złapcie za końcówki tej gumy.
Dobra.
Załóżcie ją sobie tu na stopę. Patrz, na jedną, na jedną, nie? Ale się powiązał, poczekaj. Poczekaj, bo nie wyjdziemy z tego. Chodź na plecy, połóż się. Pchamy do wyprostu, tak żeby cię pociągnęło pod kolanem, nie?
No.
To złap sobie taką pozycję, że po wypchnięciu rzeczywiście ciągnie tył uda.
Mhm. To ciągnie.
No i idziesz do tego wyprostu, do takiej pozycji, żeby ciągnął, żeby dwójkę, żeby tą dwójkę rozciągać, nie?
Czyli tu, no. Tu trzymamy.
No i pchaj do góry.
I tu. O, no jest, no.
No. Jak tu jest mało, to pchaj bardziej jeszcze w sufit, nie?
Jeszcze w sufit.
No, do takiej on dwójka musi być rozciągnięta po tym pchaniu, wiesz, po przysiadach. No i głowa leży sobie, zobacz, luźno, nie? Bo ta elastyczność tego mięśnia dwugłowego to jest ważna sprawa, bo go się często wykorzystuje.
Jakieś naderwałem właśnie dwójkę, kopałem piłkę piętką bez rozgrzewki.
Aha.
I mi strzelił przy przyczepie przy pośladku, no.
O kurczę. Aha. Tak, zmieńmy nogę na drugą, Wini. Daj, tutaj przerzucimy.
Dzięki.
Dobra. I tak samo, do ciała głowa leży i pchasz, nie? Hop. No, bez szarpania to mają być płynne ruchy, wiecie, pod kontrolą, żeby ten mięsień spokojnie tej elastyczności trochę złapał, nie?
Mhm. Okej.
No dobra, i fajnie rozluźnijcie sobie. Trafił się zestaw bardzo ambitnych ludzi, młodych ludzi ambitnych. Dokładamy jeszcze cardio na koniec z elementami freestylu, więc może być bardzo ciekawie. Uruchamiamy bieżnię.
Słuchaj, zależy co kto nazywa freestylem. No dobra, proszę Państwa. No to próbujemy
Jedziemy.
Tylko poczekaj, dlaczego się...
i łazić, i rapować.
O, dobra.
Dawaj szybciej trochę, no. A co? Okej. Pióro ostre jak brzytwa, uważaj, potrafi zranić. Zanim powiesz coś o mnie, lepiej pomyśl dwa razy. Ci je prosto w serce, aż pognie w mózgu się stalówka, atrament wleje się w cię obieg, zeszlachetnieje twoja plebejska jucha, ostrze zęby na twojego ducha, biała broń non stop pod sprzętem, zanim mrugnie tobie oko, ci parszywą gębę, mocnym tekstem niewyparzonym, nikt nie będzie mnie strofował. Ostrze sobie cięty język, nie chcesz, bym cię pocałował. Moje słowa mają wagę, nie wchodź w pole grawitacji, poza horyzontem zdarzeń. Nie zostawiam informacji. Jesteś w ciemnej dupie gnoju, jeśli staniesz mi na drodze. Na początku było słowo, tak się składa, że ja jestem słowem. Za Bogiem, kodem życia, pieśnią przodków, jak Bogu rodzica. Skrzypce urkę Mancieka, sieknął fita, bit od pita, jeszcze mup technika, wiecznie młodzi, jakby ktoś się pytał. Esa!
Ej, podkręcamy tempo.
Esa!
Za każdy powrót na święto byśmy widzieli się tutaj co rok. A, jak wyszło mi, nie zapomniałem, jak wracam na ośkę, to buja się blok. A, w Warszawie mam czerwony dywan, w Stargardzie klatówę i kocham ją wciąż, bo mnie nauczyła szacunku i życia i Twój sok, zrobiłem sam to. Obchodzi, co ty myślisz o mnie. Jadę bez dachu wybrzeżem, lecz wiele wyrzeczeń czekało po drodze. Pod palmą nie leży, bo mi była i dalej priorytet to u mnie jest przyjaźń. Jak zioma zabija, policja to zbija muszy. To wypiska jak wyjdzie, to będzie się lała sangria. Ej, trochę po tekst, ale lecę na free, wiesz, lepszy jestem tu na freestylu niż jak piszę codziennie tekst.
Esa!
Ej, okej, se grę, z Winim biegam na bieżni. Ej, jesteśmy najlepsi, kto uwierzy, nikt wierz mi. Ej, ej, BMC lecę bokiem, jestem młodym kotem jak samolotem, jak F-16 na to Kubańczyk i daje znowu styl, tylko nie ma nikt, to jest free. Ej, ziomek, to sprawdzaj tu nas, zobacz, dziecka tu robię ten rap i to kocham życie i to wiesz, spraw. Ej, kiedy lecę, bra, to tutaj dawaj mi ten mic, dawaj kilka szmat, będę tańczył tutaj do rana, ba. Ej, ej, bang, bang, tak, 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 rozpalam każda szmata, ej, chcę tu Kubana, bo wiesz, nara.
Esa! Tak to się robi, proszę państwa.
Ciężko, ciężko z kondycją, ciężko z kondycją po treningu. Ale idziemy, coś tam rzuciliśmy. Dobrze, że siema się rymuje, siema.
Okej, czekaj, teraz ja lecę. Mówią, ciężko z kondycją, ja myślę, że jeszcze gorzej z prohibicją. Ten jest gościu, który trenuje zazwyczaj wódę. Podobno w tym roku trening idzie mi całkiem nieźle, on mi rozpisze jeszcze lepszy i nie wiem, co potem ze mną będzie.
Będziemy tu karmić łabędzie, hej, problem z kondycją, hej, lepiej niż problem z policją, mordo, ej, zawsze jest przypał, ej, więc nikt tu o nic nie pyta, ej, biegniemy sobie na bieżni, robimy te kilometry, mordko, ile razy mam powtarzać, że my jesteśmy najlepsi, wierz mi MC, ej, r***am na majkach, to jest moja zajawka, daj mi jeszcze rok i na strongmanach pokonam Maria.
Okej, z policją sobie pewnie poradzę, boję się, że znowu z wagą przesadzę. Czasem... <laughs> Okej.
Dobra, myślę, że to mamy.
Dzięki, esa.
Ej! Gdzie jest ten przycisk stop?
Stop. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo. Idziemy spać.
Esa.
Okej, no jesteśmy po pierwszym treningu z Winim. Widać, że jest to osoba pełna energii. Na tą chwilę ma 115 kg. Jego cel jest, żeby zjechać te 15 kg i osiągnąć 100 kg. Myślę, że biorąc pod uwagę jego energię i zaangażowanie, spokojnie może dojść do tego, sądzę, że nawet w ciągu 3 miesięcy, jeśli się zaangażuje. Robił to już wiele razy, wie jak to zrobić, ma tkanki 36%. Cel jest taki, żeby zbić te 10% tkanki. No i czuć się na pewno dużo lepiej. Trzymamy za niego kciuki.
I do przodu.
Trening super, szybka poranna pobudka, bardzo dynamicznie. Co mogę powiedzieć jeszcze? Jestem padnięty po prostu, bo grałem w piłkę ostatnio, miałem zakwasy, a długo się nie ruszałem, więc dzisiaj to totalna dobitka. Było super, było fajnie. Liczę na to, że Wini zejdzie poniżej tej stówy, którą sobie wymarzył i co? No jak będzie jeszcze okazja, to nawet będziemy razem trenować.
Dobra, jesteśmy po treningu. Ja jestem bardzo zadowolony z samego treningu, ale również z wyniku wagi na samym początku 115. Bałem się, że będzie dużo gorzej. Przy ostatnim ważeniu na programie było 118, więc nawet można powiedzieć, że jest trochę postęp. Mi ta waga spadała, rosła, ale widać, że powiedzmy utrzymuję ją na stałym poziomie, a teraz trzeba zawalczyć o stówę. Well Fitness, widzimy się za miesiąc, a ja na końcu mała nagroda od doktora Koko. Napiję się wody kokosowej. O kurde. Ojejku, ale mi się chciało pić. Pyszności. Uff, essa.